Witam, mam na imię Karen, jestem studentką Szkoły Głównej Służby Pożarniczej. Obecnie robię magisterkę na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne i chciałabym Was serdecznie zachęcić do studiowania na naszej uczelni, gdyż pomimo wielu korzyści, takich jak edukacja na wysokim poziomie czy szerokie możliwości na rynku pracy, co w dzisiejszych czasach jest bardzo ważne, zarówno w państwowych, jak i prywatnych, stabilnych firmach, organizacjach i instytucjach, najważniejszym jest, że spotkacie tam wielu ludzi o dobrych sercach, których powołaniem jest niesienie pomocy innym. W ich otoczeniu zawsze będziecie czuć się dobrze i bezpiecznie. Życzę Wam, abyście tak jak ja wybrali uczelnię, która pomoże Wam ukształtować swój charakter, a także zmotywuje Was do dalszego rozwoju. Z całą pewnością Szkoła Główna Służby Pożarniczej jest do tego odpowiednim miejscem.
Cześć, nazywam się Olga i jestem studentką Szkoły Głównej Służby Pożarniczej w Warszawie. Interesujesz się tematyką bezpieczeństwa i chciałbyś rozwinąć swoją wiedzę w tej dziedzinie? Możesz dołączyć do jednego z kół naukowych, które działają na terenie uczelni. Dołączając do nas, masz szansę poznać nowe osoby, a także zdobyć umiejętności, które przydadzą Ci się w przyszłej pracy. Zapraszam do zapoznania się z listą kół, które działają na terenie naszej uczelni. Myślę, że znajdziesz coś dla siebie.
Cześć, mam na imię Milena i jestem studentką Szkoły Głównej Służby Pożarniczej na kierunku Bezpieczeństwo Wewnętrzne. Chciałabym Was zachęcić do studiowania właśnie na naszej uczelni, ponieważ jest kameralna, posiada długoletnie doświadczenie, długoletnią tradycję. Co roku spotykamy się na wspólnej wigilii. Oprócz tego posiadamy wspaniałych wykładowców, którzy zawsze służą pomocą, a także mają dobry kontakt ze swoimi studentami. Więc jeżeli stoicie teraz przed wyborem uczelni, to myślę, że warto zainteresować się właśnie naszą.
Cześć, jestem Gosia, jestem studentką Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, aktualnie na studiach magisterskich. Zdaję sobie sprawę, że wybór uczelni na tym etapie życia jest bardzo trudny, bo większość z nas nie ma pojęcia, co chce w życiu robić. Dlaczego wybrałam SGSP? Przede wszystkim dlatego, bo podobało mi się to, że wokół mnie jest wielu strażaków i w razie jakiejkolwiek sytuacji szybko zareagują. Dodatkowo nauczyciele są otwarci, pomocni, można z nimi stworzyć fajną relację i więź, dzięki czemu wasze wykształcenie będzie na bardzo wysokim poziomie. Lubię to, że siłownia jest oldschoolowa, w starym, dobrym stylu, czuć tam ducha sportu i gwarantuję Wam, że jest to miejsce, do którego się przychodzi ćwiczyć, a nie robić sobie zdjęcia na social media. Dodatkowo sala gimnastyczna przeżyła niejedno i niejedna osoba zdobyła tam ogromne sukcesy. Mam nadzieję, że tym krótkim filmem Was zachęcę i rozwieję trochę Wasze wątpliwości i może zobaczymy się na uczelni. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, na razie.